Mam problem z pralką. Z niej po prostu cuchnie. O kurcze pieczone, trzeba to odkamienić. Chyba z tego co pamiętam, to trzeba to odkręcić. Czyli odczepić. O, i proszę bardzo. I zaraz to odkamienimy. Zobaczę jeszcze co w środku, jak wygląda ciekawie. O matko jedyna, tu jeszcze jest kamień i jeszcze cuchnie. Mam tutaj ocet i sodę. Zaraz wyczyszczę pralkę. Zobaczymy, czy coś zejdzie. Mam tutaj sodę i zaraz wsypię tutaj do tej szufladki i zobaczymy, czy coś zejdzie. Dobrze, mam sodę i dobrze. Yy, wsypujemy tutaj do szufladki. Tutaj, o. I zaraz to spłuczemy gorącą wodą i zobaczymy, czy coś zejdzie. Widzimy się za chwilę. Próbujemy. Ej, to schodzi trochę. Zobaczcie na to. Schodzi. Dobra, to zaraz ogarnę resztę, a teraz się zajmę pralką. Teraz słuchajcie, najgorsze, filtr. Się na pewno coś chyba wyleje, więc zaraz to odkręcimy i podłożymy szmateczkę. Mam tutaj kombinerki i otwieramy filtr. Stąd coś się na pewno chyba wyleje. Mam taką... Uwaga, podkładamy. O matko jedyna, leci woda. O, kontrolowana powódź. Zaraz się widzimy, jak to odkręcę. Matko jedyna, i tak to cuchnęło. Patrzcie na to, jaki filtr jest brudny. Patrzcie na to. Ble, ale śmierdzi. Zaraz tutaj wyczyszczę filtr, włożę go z powrotem i zaraz wsypiemy czyścidło do pralki i pralka się wyczyści. Zaraz się widzimy. Proszę bardzo, filtr wyczyszczony, wkładamy z powrotem. Proszę bardzo, filtr zakręcony z powrotem. Wsypujemy zaraz czyścidło i włączamy pralkę. Proszę bardzo, wszystko jest gotowe. Wsypujemy czyścidło i włączamy pralkę. Wsypujemy sodę. Wstawiamy na szybki trzydzieści i włączamy. Proszę bardzo, nasza pralka właśnie się czyści. Jeśli chcecie więcej takich filmów, napiszcie komentarz, lajka, subskrybera i wtedy Wam odpowiem i wtedy zrobię taki film. Dzięki za obejrzenie, do następnego, trzymajcie się, cześć!